Tylko widzowie, dzisiaj napisałam sobie regulamin, no jakby wróżek. Tam są też na przykład mikstury na ugryzienie wróżek i takie te. Mam to w takim zeszycie wielkim. No nawet trochę tego jest. Dobra, regulamin wróżek. Pierwsza. Każda wróżka powinna mieć swój znak, a łowcy mają napis łowcy, czyli łowca. Znaki wróżek wyglądają tak, no, jakby taki lizak i serce z kółkiem. Wróżki są bardzo delikatne. Wróżki żyją od 0 do 200 lat. Jak wróżka zostanie złapana przez łowcę, to jest ugryziona przez łowcę, to jest na to mikstura. Przepis na miksturę to szklanka, znaczy, sorry, słoik i kwiaty, trawa, miks. 2 minuty. Dobra, teraz takie najważniejsze. Noc wróżek, akcje. 23 sierpnia, 25 sierpnia. Noc łowców, 24 sierpnia, 26 sierpnia. Mała podpowiedź, gdzie łowcy ukrywają wróżki. Wróżki co parę dni dostawają listy od królowej wróżek. No i to jest taki cały regulamin. Na pocztę jeszcze wstawię no, zdjęcie tego regulaminu, chociaż że ja tak to szybko pisałam, że nawet sama nie mogłam się doczytać. No i to tak wyszło. A tak to mogę Wam troszkę po włosku tutaj poczytać, bo to jest akurat mój no, zeszyt od włoskiego. Włochy. Tutaj jest jeszcze po polsku. Tutaj jest Canto dell'Italiano.
Ciao, ciao, cześć. Salve, witam. Buongiorno, dzień dobry. Buonasera, dobry wieczór. Arrivederci, do widzenia. Teraz policzę do 10 po włosku. Jak widzicie, mogę nawet zamknąć zeszyt, bo umiem. Tutaj jest 1, 2, 3, 4, 4, 5, 7, 8, 9, 10. No i do 10 to było. I co jeszcze mogę poobierać? Dobra, mam kolory. Niebieski, azzurro, czerwony, rossa, pomarańczowy, arancino, różowy, rossa, fioletowy, viola, szary, grigio, zielony, verde, biały, bianco, czarny, nero, żółty, giallo, no i ten brązowy, marrone. Wszystko to oczywiście jest z drugiej klasy. Nie, no nie patrzcie na pismo, teraz będę szła do czwartej, więc. Dobra, tego nie wiem, nie pamiętam. Lampino Limpa. Oj, taka bajka jest. No, na przykład Mi Como, Amelia, Come ti chiamo, Come ti chiami. No i tutaj jest ten regulamin wróżek. Tak w ogóle to dziękuję za oglądanie. Seria wróżek, mam nadzieję, że się uda. A tak w ogóle do końca sierpnia bym chciała wbić no 1000 subów, bo zostało tylko 6, więc mam nadzieję, że Wam się uda, może do dzisiaj. No nie wiem, zobaczymy. No to papatki.